Na randkę jedziesz? Pa! Oby! Patrzcie, jaki przyłapany widok. Oskar i ja. Limonka, limonka. Pan ze mną był jakaś dziewczyna na autobusie. Na tym. Ładnie?
Widziałaś, jak mi machał? Nie, bo ty z przodu byłaś.
Z przodu, no. Kto tu do mnie przyszedł?
Bardzo mamę kochamy.
Kochamy mamy? Jejciu, dziękuję. Jakie piękne. I wy sami tak rano zerwaliście?
No ale jak to było?
Jeju, ale cudne. Ale mi niespodziankę zrobiliście dzisiaj. Wow!
My z nami biegali.
Sobota, to nie doczytała w domu.
No ja doczesałam, to dokręcę w sklepie.
To w salonie. Wpadłyśmy dzisiaj do Westfield Mokotów. Jesteśmy w salonie Dreamy. To jest klient, z którym ja bardzo często pracuję, bo lubię bardzo ich produkty. Widzicie je na Instagramie. No i Gosia sobie tutaj podpatruje jakieś tam
Ładna.
różne rzeczy. A chcę powiedzieć, że pan nam tutaj zdradził informację, że w maju i w właśnie Westfield Mokotów i w Złotych Tarasach, jeśli zrobicie zakupy za właśnie jakąś tam kwotę, to czekają prezenty, są kwiaty i jest, mało tego, jest prezent od Łukasza Jemioła, więc jak macie coś upatrzonego, to warto się wybrać do tych salonów, bo zawsze jest jakiś miły geścik i to jest fajne, że marka dba o swoich klientów.
Luksusowe.
Ej, ładny ten kuferek, ale w ogóle przepiękne jest to, że to jest takie, wiecie, takie skórzane, czy no naprawdę tak ładnie i luksusowo to wygląda.
Zamknęłam, ale otworzyć nie umiem.
Gosia... Jest i nasza kosiarka.
Stęskniłam się za nią już.
Patrzcie, co ja zobaczyłam. Ja to chcę. I mam ochotę sobie zrobić tutaj taki przyczepkę i do jakiejś torebki. Zaraz pana zapytam, czy to w ogóle jest do kupienia. Jakie to jest cudne.
Kocham te mopy. Kotki, czy to drugi bukiet dzisiejszego dnia? Ty się zakochałeś drugi raz we mnie?
No. Codziennie. Każdego dnia. I to każdego dnia mocniej.
Coś jakoś to za bardzo wyrecytowałeś, wiesz?
Dobrze? Ja tak bardzo kocham ciebie.
Jestem w szoku, powiem.
No, wiem. Ja też.
Gosia dzwoni, muszę odebrać.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.